Siemanko w kolejnym unboxingu na moim kanale. Jak widzicie, przed wami Street Fighter 4 od Capcomu. Więc Capcom pewnie znamy z Residenta. I no, znalazła się taka okazja, a ja bez koło takich okazji rzadko przychodzę. Oczywiście, jeśli są na to fundusze. Ale gra nie była jakoś wyjątkowo droga, więc sobie zakupiłem, jak widzicie. No dobra, rozpakujmy. Tak, fajnie, będą chyba mi nożyczki potrzebne. Chyba że jakoś to rozwalę. A jednak chyba nożyczki będą potrzebne. Czekajcie. A jednak nożyczki. A nie, poczekaj. Może jednak. Nie nożyczki. Tak, będę teraz w kółko sobie kręcił. Tutaj niech idzie wek. A, pudełko zepsuję jeszcze. I będą jaja. Czekajcie. Nie, ja wezmę nożyczki, zaraz do was wracam. Dobra, jestem. No, niestety widzicie już grę odpakowaną, ponieważ mi nie napisało tego kawałka, którego odpakowywałem grę. No i niestety, ale pokażę wam grę już odpakowaną oraz przeczytam, co jest napisane z tyłu. Stań do walki. Bijatyka numer 1 powraca w oszałamiającej grafice 3D w klasycznym trybie rozgrywki 1 na 1. Twórcy na nowo zdefiniowali gatunek komputerowych bijatyk. Gra pod względem rozgrywki pozostaje wierna legendarnym poprzedniczkom, jednak tła i postacie zostały wykonane w pełnym 3D. W grze znajdzie się 20 dobrze znanych graczom postaci, a także 5 zupełnie nowych fighterów. Pojedynki można toczyć zarówno w trybie dla pojedynczego gracza, jak i w grze wieloosobowej. Zmierz się z 20 przeciwnikami, 25 przeciwnikami w wielu wymagających trybach gry. Walcz w sieci i z przyjaciółmi i rywalami z całego świata. Wykorzystaj znane ciosy specjalne, opanuj zupełnie nowe ataki i ultra kombosy. No, wykorzystaj znane ciosy, no. Ja jeszcze żadnego nie znam, więc nie wykonam na razie. Ale na pewno przy samouczku jakimś tam wykonam. Mam nadzieję, że są samouczki. Rozgrywka znana z legendarnej serii, wzbogacona o nowoczesne rozwiązania, niesamowita animacja walk i kombosów, walcz w sieci z przyjaciółmi i rywalami z całego świata. Ocena średnia gry na świecie 91%, więc myślę, że będzie w co pograć. Dobra. Więc W środku mamy tak. Taką obniżkę i z tyłu mamy do kampanii graczy. O, tak pokażę. O. No i standardową instrukcję. Właściwie taką wkładkę, bo to już instrukcją nie można nazwać. Która wygląda o tak. Cała klawiszologia, wymagania sprzętowe. I to by było na tyle. Instalacja, jak zainstalować grę. To jeszcze mamy napada, sterowanie. No a z tyłu wam już nie pokażę, bo jest kod. No i to by było tyle. Unboxing by był dłuższy, gdyby mi tamto nagrało. No niestety nie zapisało mi. Nie wiem dlaczego. No, ale trudno. Jeszcze może płytkę wyciągnę. O. Bardzo fajnie ilustrowana. Płytka bardzo ładna. Gierka, myślę, też bardzo spoko, więc jeśli ktoś by chciał też sobie zakupić, no to zapraszam. Chociaż jeszcze nie mogę jej polecić, bo jeszcze w nią nie grałem. No dobra. Myślę, że to by było na tyle. Jeśli się podobało, to komentujcie, lajkujcie, czekajcie na kolejne materiały, unboxingi i też inne moje serie. Myślę, że za niedługo na moim kanale powstanie nowa seria, zobaczycie jaka, nie chcę nic zdradzać. I mam w planach Pokemony wznowić. Więc ja się będę z wami żegnał do następnego razu. Cześć!